Patrzymy na Milki skarby i co zabieramy. Ale najważniejsza jest książeczka zdrowia. I spieszę uspokoić tych, co piszą o kleszczach, że ostatnio dostała zastrzyk za sto czy za sto pięćdziesiąt złotych. Nasza Milenka jest zabezpieczona przeciwko tym niebezpiecznym zwierzakom. A co my bierzemy? Tym się nie bawi, tak sobie, nawet dopiero z, nawet metka nie jest zdjęta. Lubi tego reniferka bardzo, bo do przyczepki coś jej, znaczy do przyczepki, no do namiotu. Lubi tą choineczkę, to już odkładamy, że albo tą choineczkę bierzemy. Bucik jest fajny, piszczący, ale to nam pod namiotem nie będzie nam miało przecież hałasować. To było ucho królika, już go prawie nie ma. Piłeczki ją w ogóle nie interesują. Lubi bardzo tego szampana, u, u jednego już urwała e, wentyl, <laughs> jak, jak to tam nazwać. Ten gruby sznur trochę za nim pobiegała, ale też nie bardzo na wybiegu. Lubi piłkę, owszem, z tej pały do rzucania, ale te takie tutaj tenisowe ją nie interesują. Tą szczoteczkę kiedyś lubiła, prawda? O, tak? No. Tutaj mamy taką kostkę, to też nie bardzo się nią bawiła. Takie piłeczki jakieś kolczaste też nie. Tutaj mamy kawałek. O, straszne to jest. Nie ma nic gorszego niż kupić psu taką piszczącą zabawkę albo dziecku karabin maszynowy. I oto jest właśnie ta fajna, fajny szampan, którym się owszem bawi czasem, ale najbardziej właśnie lubi nie tyle co tą kosteczkę, chociaż, chociaż tak, i ona tak fajnie ząbkami cyk, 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 cyk i próbuje znaleźć ten element piszczący i sprawia jej to czasem kłopot. Lubi żyrafę, bardzo lubi żyrafę, czasami z nią śpi i się do niej przytula, oby nie miała urojonej ciąży. Prawda, że lubisz ją? <laughs> Że lubisz ją. No i zwycięża choineczka, którą właśnie wrzucimy do przyczepki. I tym sznurkiem lubi. O, lubi się, jak się rzuci, to właśnie za nim pobiec jak dziki stwór czteronożny. Prawda, Miluniu? Miluniu, jedziemy, już niedługo jedziemy. Jedziemy. Tak, no, pozdrawiamy. Buziaki, jaka fajna ty jesteś. Jedziemy. A może żyrafkę weźmiemy, co? Żeby z tobą spała.